Na dzisiejsze zajęcia potrzebujemy białą kartkę A3, kartki czerwoną, brązową, bordową i jasnobeżową, farby, pędzel, nożyczki, klej, linijkę i ołówek.
Wysłuchajcie słów z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu: tak. A on rzekł do nich: dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Ewangelia, którą przed chwilą słyszeliście, przypomina mi pewną historię. Posłuchajcie. Pewna kobieta podlewała rośliny w swoim ogrodzie. W pewnym momencie zobaczyła trzech staruszków z wypisanymi na twarzy latami doświadczeń, którzy stali naprzeciw jej ogrodu. Ona ich nie znała, ale podeszła do nich i powiedziała: wydaje mi się, że musicie być głodni. Wejdźcie proszę do domu i zjedzcie coś. Oni jednak odpowiedzieli: jeśli twojego męża nie ma w domu, nie wejdziemy. W takim razie, gdy mój mąż wróci, zawołam was, powiedziała kobieta. Gdy mąż tej kobiety wrócił, ona zaraz mu opowiedziała o całym zdarzeniu, a on poprosił, by teraz wyszła do nich i jeszcze raz poprosiła ich, by weszli pod jego dach i się posilili.
Jeden z mężczyzn powiedział takie słowa: Nie możemy wejść wszyscy razem do twojego domu. Dlaczego? Zapytała kobieta. Wtedy jeden z mężczyzn odezwał się i powiedział tak: On ma na imię Dostatek. Ten drugi to sukces, a ja mam na imię Miłość. Teraz wróć, powiedz o tym twojemu mężowi i zdecydujcie razem, którego z nas zapraszacie do waszego domu. Kobieta weszła do domu, opowiedziała to swojemu mężowi i zaczęli myśleć, którego chcą z tych gości wpuścić pod swój dach. Mąż powiedział: Jak pięknie, zaprośmy Dostatek, aby wszedł i wypełnił nasz dom. Jego żona jednak nie zgodziła się z tym i powiedziała: Mój drogi, dlaczego nie mielibyśmy zaprosić sukcesu? Jednak ich córka, która przysłuchiwała się tej rozmowie, weszła im w słowo. Mamo, tato, może zaprośmy miłość. W ten sposób nasza rodzina będzie pełna miłości. Rodzice posłuchali rady swojej córki. Mąż powiedział do żony: wyjdź i zaproś miłość, niech będzie naszym gościem. Kobieta wyszła i powiedziała: zapraszamy miłość. Niech wejdzie i będzie naszym gościem. Miłość usiadła na wózku i ruszyła w kierunku domu. Także dwaj pozostali podnieśli się i ruszyli za nią. Trochę zdziwiona kobieta pyta Dostatek i sukces: zaprosiłam tylko miłość. Dlaczego idziecie także wy? Oni odpowiedzieli: jeżeli zaprosiłabyś dostatek lub sukces, pozostali dwaj zostaliby na zewnątrz. Ale ponieważ zaprosiłaś miłość, a tam, gdzie jest ona, idziemy także i my. Tam, gdzie jest miłość, dodał, jest też dostatek i sukces. Piękna ta historia, bo ona nas uczy tego, że miłość w życiu jest najważniejsza. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii powiedział takie zdanie: Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę.
Królestwo Niebieskie podobne jest też do człowieka poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną perłę drogocenną, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Pamiętacie, jak opowiadałem wam o sercu, że jest ono taką rolą, na której Pan Bóg sieje nasiona. I te nasiona, które sieje Pan Bóg, są zawsze dobre i z nich wyrastają dobre owoce, piękne owoce albo piękne kwiaty. W ten sposób, że nasze serce staje się pięknym ogrodem o pięknych zapachach kwiatów i dobrych owocach. Święty Jan mówi, że Bóg jest miłością. Wracając do tej historii, zapytaj siebie, czy w twoim sercu gości miłość Pana Boga. Czy twoje serce napełnione jest Bożą miłością? Czy jest tam Pan Bóg? Bo dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam, że to jest najważniejsze, o co powinniśmy dbać. O obecność Pana Boga w naszym sercu. Wszystko inne, to co jest nam potrzebne, to co dobre, przyjdzie samo, jeżeli tylko Pan Bóg będzie obecny w naszym sercu. Bo tam, gdzie jest Pan Bóg, tam jest miłość.